Zawsze powtarzam, że sport może się skończyć tu i teraz. Sportowiec może doznać bardzo poważnej kontuzji, która wykluczy sportowca, nie wiem, z danego sezonu, bądź nawet wykluczy już całą karierę. Także ja zawsze mówię, że żeby dbać o szkołę, o wykształcenie, naukę języków, ale również mieć takie inne zainteresowanie. Oczywiście sport pochłania 100% naszego czasu, energii fizycznej i psychicznej, ale ważne jest to, żeby znaleźć te ekstra 10, 20, 30% na robienie innych rzeczy i ja od zawsze byłam właśnie taką osobą i ja wiem, że wielu osobom przeszkadza to, że osiągam dość duże sukcesy pozasportowe, poza oktagonem, chociaż ja taka zawsze byłam i gdy zdobywałam pas UFC i pracowałam w sklepie u rodziców, ja zawsze myślałam o zadbaniu tej drugiej strony, bo sama musiałam sobie opłacić studia, studia prowadziłam, studia odbywałam w cyklu zaocznym, także musiałam za te studia płacić. Jestem po 3 kierunkach, obecnie jestem w szkole biznesowej, także ja gdzieś zawsze myślałam o tej drugiej stronie, co gdyby sport się skończył nagle pewnego dnia, ale faktycznie trzeba przejść długą drogę, aby na tym sporcie zarabiać. Ja spędziłam w sporcie 20 lat, a przez 12 lat bardzo mocno dokładałam do tego sportu, ale trwałam w tym, bo wiedziałam, że wcześniej czy później wszystko do mnie wróci, bo jesteśmy tyle warci, ile od siebie damy. Że sportowcy boją się wręcz, boją się zrobić coś innego, boją się wyjść z ram, boją się wyjść z tej strefy komfortu, boją się tego pośmiewiska, ale ja mówię, okej, dziś się boisz tego, żeby, nie wiem, zacząć się szkolić, znaleźć tę godzinę na naukę języka angielskiego 2 razy w tygodniu, czy uczyć się innych rzeczy, zainteresować się innymi rzeczami, żeby mieć ten backup. A co później, gdy doznajesz kontuzji i często sportowcy popadają w bardzo głębokie depresje, bo nie potrafią odnaleźć się w tym codziennym świecie. Jak to? Sport był moim całym życiem, sport był moją codziennością, a nagle zostaje to zabrane, bo to jest dosłowne, gdy doznaje sportowiec takiej poważnej kontuzji, to ten sport zostaje mu wręcz wyrwany. Także ja mówię, że to jest kwestia, jest to umiejętność odpowiedniej organizacji czasu pracy każdego dnia.